Dobrze, teraz last but not least, we are coming to the nice surprise. Teraz będzie niespodzianka, proszę Państwa. E, było trochę A S E, a teraz trochę o Stahlu. Ladies and gentlemen, I would like to announce that we have twenty years of anniversary of uh, cooperation between Stahl and A S E. So I am very happy to, to announce this. E, mamy gdzieś tutaj jakieś miłe takie prezenty? Uh, so I would like to celebrate this. Okay, Thorsten and Rudiger, that's uh, some kind of good wine. I think more than twenty years old. <laughs> So please, for the next twenty years, I hope that uh, the longer we work, the better the wine is.
For the next twenty years.
<laughs> Chciałbym powiedzieć też parę słów tutaj o współpracy ze Stahlem. To, że tak powiem, warte jest odnotowania, że fantastyczna współpraca z firmą Stahl, naprawdę partnerska, doskonała. Dzięki firmie Stahl mamy, pozyskujemy bardzo dużo wiedzy, współpracujemy w dziedzinie technicznej, ale też w dziedzinie wiedzy, w dziedzinie rozszerzania kompetencji. Tu też koledzy ze Stahla nas bardzo wspomagają, jeżeli chodzi o, o wydawnictwo, którym my się zajmujemy, przecież Magazyny X, to też był ich wpływ, także no cóż, te dwadzieścia lat to coś jest, ale w, jeżeli chodzi o Stahla, to jest firma, która ma sto czterdzieści lat, także też trzeba mierzyć właściwą miarę długości tej współpracy. So really the Stahl is one hundred forty years old company, so in fact this twenty years is a, is a tiny moment in the history of Stahl, but anyhow, it's uh, very significant for us, and uh, I would like to thank you. That was a very good twenty years. I must appreciate this. Okay. Dziękuję Państwu za tę krótką chwilę uwagi i, i jest mi jeszcze raz bardzo miło Państwa wszystkich powitać. Poproszę Irka, żeby powitał naszych gości. Ja dziękuję za, za uwagę.